Dobra, trzymaj Kasia, bo jesteś w środku.
Cześć.
Gdzie ty, paluchu? Albo nie, ty jednak Kasia nie umiesz trzymać.
Ja nie jestem dobrym stickiem selfie.
Cześć, gdzie jesteście?
Jesteśmy na wieży Eiffla. Czy Eiffela? Eiffela.
A, Eiffla jednak.
Eiffel.
Tak dla jaj powiedziałam Eiffela kiedyś.
Falafela?
I tak się przyjęło.
Na pewno nie wierzyliście, że tu wesz- wejdziemy, a my weszliśmy.
I weszliśmy w ile? W czterdzieści minut? W które miejsce się patrzy, żeby to było fajnie wyglądało?
Trzy?
O tu.
Nie wiem. Gdzie patrzysz?
Ja nie wiem, gdzie się patrzy. Gdzie się patrzy? Dopiero my się uczymy być gwiazdami Instagrama, więc proszę nam wybaczyć.
Ej, a w ogóle z jakiej my tu jesteśmy okazji na tej wieży?
Nie wiem.
W sumie faktycznie.
Ola, jakiś...
Ja wiem jakiej.
Z okazji? Jakiej?
To są urodziny Kasi.
Kasi.
No. Moje?
Kasia ma urodziny. Kasia, a dostałaś już jakiś prezent?
Nie. Nie.
A chciałabyś dostać?
Nie.
A wiesz, zaraz dostaniesz?
Nie. Ale dzisiaj?
A zgad... Tak. A zgadnij od kogo? Ale to jest jeden z prezentów, bo to nie, na tym nie skończymy.
Nie wiem.
To jest twój pierwszy prezent. Od infolinii bankowej.
O. O.
Kojarzysz ludzi?
Coś tam mi świta.
To wyobraź sobie, że przygotowali dla ciebie prezent, w sensie ja też. Bo też tu uczestniczę. I zaraz dostaniesz ten prezent. I powiem ci, jest super ekstra.
Naprawdę?
Tak. Ola, możesz się dołączyć, jak chcesz.
Yy.
Tak.
Nie wiem, o czym mowa.
I to będzie takie make a wish, Kasia.
O Jezus, Jezus.
Co byś chciała dostać?
Make a wish. Bon do Douglasa?
A jakiś inny bon jakbyś chciała dostać? To dokąd?
To bon do Baloni?
Uwaga, uwaga. Trochę się pogniotło, sorry, sorry, ale tak. Złota koperta może nie widać. Od infolinii bankowej z życzeniami.
Jezu, daj mi już.
sto lat, Kasia.
O Jezus, już tu?
Tak, już to. Możesz nawet to otworzyć.
Mam to.
Także wszyscy z info życzą ci sto lat, wszystkiego naj, naj, naj.
O!
Wyciągaj.
Co? Nie, oszaleliście. A skąd wy wiedzieliście o czymś takim?
Kasia, co, Kasia, co dostałaś?
O ja pierdolę. Co? Jezus Maria, dziękuję wam. Ale skąd wy myśle-, myśleliście o tatuażu w ogóle?
Ja nie wiem.
Jak to się stało?
Nie, jakieś pojebance czy co?
Takie coś dostałam. A! O ja, dziękuję wam bardzo. Jestem wzruszona.
Kasia, czy chciała, chciałaś taki prezent dostać? Marzyłaś o nim?
No kurde, przecież wiecie, że mówię cały czas o tatuażu. Ja pierdzielę, czyli wy mi sponsorujecie ten tatuaż?
Znaczy, to nie, że cię zmuszamy, to jest twoja decyzja, ale...
Bo ja nie wiem, czy ja bym tego nie wolała wydać na buty. No bo ja, ja chciałam ci powiedzieć, bo, bo ja już sobie buty kupię lepiej.
Bo my ci, Kasia, długopisem.
Bo ja nie mam butów.
Kasia, my ci narysujemy ten tatuaż, oni uwierzą. Uwierzą.
Dobra. Ej, ale to... To nie możemy tu gadać.
Aha, nie, dobra, to
Bardzo wam dziękuję, nie wiem gdzie się patrzeć, ale o ja pierdół. Mega prezent. W ogóle to jest dziwne, że ja o tym mówiłam i...
dostałaś.
Ale jak to jest możliwe?
Ale wyobraź sobie, jak, jaką, jaką my bekę mieliśmy z Olą. <laughs> Dlatego my takie ci podchody robiliśmy, cały czas już pod, pod, podpytywaliśmy. Dobra, napisz tego maila, napisz, nie?
Aha.
I ile to będzie kosztowało?
Ale ja przecież sama zaczęłam o tym mówić, nie?
No właśnie, to było też z tego beka.
No właśnie. Doceń.
Bardzo.
No, i, i w ogóle na szczycie wieży Eiffla zostałeś, bo jesteśmy na szczycie wieży Eiffla.
Mm, bardzo. Ja pierdzielę. Wow, no to o, ostra najebka jest skazana.
Idziemy pić wino dzisiaj.
Wow, dziękuję wam. Teraz już muszę się wytatuować. W ogóle, kurde, już teraz muszę, nie? <laughs> Będzie siara, jak wrócę bez tatuażu.
E, to
Właśnie bałam się, że będziesz e, traktowała to jako przymuszenie <laughs> do tematu.
Aaaa! Dobra, to jeszcze przemyślę, że to będą buty na lato, czy jednak tatuaż, ale bardzo wam dziękuję.
także sto lat jeszcze raz od infolinii bankowej.
Bardzo dziękuję.